Małe jose, małe, niedużo mi trzeba. Dwa metry kiełbasy, cztery kilo chleba. To jest Stasek, ale czym ty to zawieziesz? Halo!
A?
Cześć Władek, powiedz mi, ty masz dalej tego konia Bartka, bo, bo wiesz, jak się wczoraj z Józkiem wrócił z Austrii, bo my po jabłka byli, a, a przecież nie pójdę na nogach, teraz zaczęła mleko zawieźć.
Mam, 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 mam tego konia, no.
Przyjedziesz? Przyjedź na nim.
No wiem, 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 gadaliście mi, że, że jedziecie, no. Przyjadę, no. Będę do pół godziny tam zawsze. Dobra, trzymaj się, cześć. Ciekawe coś. Kiedy on tych bornik chce przewieźć?
Eee, Bartuś, jak to? Bartuś!
Weź, Stasek.
Cześć Władek, pomożesz mi?
Jak? Już tu otwieramy. Kiedy mostek boren?
He?
Kiedy mostek boren?
Jeszcze jedna tam byś mi wziął, he?
Dobra, ci wezmę to faduj tą, ja idę potem.
Tej, no jakoś tu wsadzić, kiedy to...
Ej, bokiem, bokiem!
Bokiem?
No.
Ten Władek, powiedz mi, po co ci ten wiatr tu w tym koniu?
No i bo będziemy, wiesz co, w tej liście będę odgarnęło tym, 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 tymi kominami, wiesz?
No i dobra, no to wiatr jest, a te podsiubitki tu pod tymi?
No bo słuchaj, te, te tu z boku, widzisz to, to i ten przód, no i wygrek, chłopie, przetarg. W tym, tą zimę będę miał, teraz będę odświeżał. I w ogóle co robię, wiesz? Tak jak się dogadał z optyskami, no i powiedzieli, że im pasuje, że to piękny pług jest, no i to będę, i wiesz, czas to się zawsze zarobić więcej.
Ej, ale wiesz co, Władek, chodź.
Będę odświeżał.
Chodź tu Władzik, bo ja mam tak. Bo wiesz, że ja teraz te miłowce już tak na wykończeniu.
Mhm.
Bo żeby by zrobił tak, że ja w zimie siedniem do bagażnika i będę sół.
Ty.
Kupiłem sól, bo mam w hurtowni, wiesz. Z w hurtowni wezmę tą sól i...
Ej, właśnie.
Jo, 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 jo! A ty będziesz odgarniał, ja będę sół.
Jest pomysł. Jest biznes. To jest to. Jednak mózg głowę, chłopie, na karku.
A co ty myślisz, za co?
Siadaj.
Coś to se tu Bartusia weszlifował? Kto to ci tak zrobił?
No i taki znajomy na tym cyncy mi to zrobił.
Józek z Glecarowa?
No, Józek, Józek, Józek.
Ty, a ty słyszałeś, jako to on zostawił ujka i dziadka i pojechał do Norwegii?
Ty nie słyszałeś.
Bartek ciuło. A co to za homon to ty? Kaś to był na jarmaku?
Nie, to jest taki, taki plastyk. Jak nazywają to karbon, krabon, nie wiem. Żeby się ci lżej kręciło kierownicą. Bo on ogólnie jest tako lekko, lekko je, wie?
To mu Bartuś se zębów nie pogryzie.
Nie, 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 broń Boże.
A co by zaś cepry niego dały ze zmęcony, nie?
No i zaś ani na morskie potem nie iść, ani co.
No tak, Bartek ciuło. Co? To może trzeba się mu dać napić, he?
Tak, tak, no.
Oj, do, napoimy go i resztę.
Dobra.
Oj. Co Bartuś? Bartuś! Ta powiedz mi, Władek, to koń się nie męczy, jak, jak ty go bierzesz tak na morskie oko, albo co?
Patrz, jak kiele mu płucu, chłopie, przypatrz się. A kiele serce.
No ale...
Gdzieś?
No to co to, jak się mu coś dzieje, no to co, jedziesz dalej nim do góry, ci?
Eni, eni. Udaje mu dychnąć, łostu, musi ostygnąć i potem wio.
Jo. A w sumie te... Ja też jak jest głupi, bo nie pomyślał przez to wiadomo od dziada, pradziada, że chłop bardziej szanuje konia jako babę.
E, no, to, prawda, to jest prawda, no i ono ta.
Do, tra do tragedii by go nigdy nie dopuścił.
W życiu, w życiu.
Niech se, niech se dechnie i resztę co?
No i jedziemy.
Jedziemy do Józka.